Cześć, tu doktor Kuba. Witam Cię na kanale doktor Kuba Odchudza. Opowiem Ci dziś o odchudzaniu inaczej. Dziś postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy mleko U H T jest zdrowe. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Czy wiesz, co to znaczy U H T? Pasteryzacja U H T z języka angielskiego Ultra High Temperature oznacza pasteryzację, czyli niszczenie bakterii w bardzo wysokiej temperaturze. Pasteryzacja metodą U H T zabija znajdujące się w mleku nie tylko bakterie, ale również spory, czyli przetrwalniki, które są formą spoczynkową umożliwiającą organizmom przetrwanie niekorzystnych dla nich warunków. To dlatego mleko U H T może być przechowywane poza lodówką od sześciu do nawet dziewięciu miesięcy. I właśnie ta cecha mleka U H T jest przyczyną powstawania mitu, że mleko to jest niezdrowe. Osoby, które tak twierdzą, uważają, że długi termin do spożycia może być efektem dodania silnych konserwantów, a takie są przecież niezdrowe. A jak jest naprawdę? Zanim jednak odpowiem Ci na to pytanie, mam do Ciebie prośbę. Tradycyjnie, jeśli spodoba Ci się film i zainteresują Cię tematy, które poruszam, możesz oczywiście kanał zalajkować, ręka w górę z uniesionym kciukiem, możesz go też zasubskrybować, do czego zawsze Was gorąco zachęcam. A teraz wracam już do tematu. Otóż dzięki pasteryzacji U H T i natychmiastowemu pakowaniu mleka w specjalne aseptyczne siedmiowarstwowe kartonowe pudełka, mleko uzyskuje długi termin spożycia bez potrzeby dodawania zbędnych konserwantów. Można to łatwo sprawdzić samemu, czytając skład mleka na jego opakowaniu. Świadczą też o tym wyniki różnych badań naukowych. Jeżeli chodzi o utratę przez mleko U H T cennych witamin i mikroelementów, będących następstwem procesu pasteryzacji w ultrawysokiej temperaturze, to prawdą jest, że w wyniku pasteryzacji może dochodzić do utraty pewnych witamin. Jednak dotyczy to przede wszystkim procesu pasteryzacji U H T metodą podgrzewania pośredniego, która jest bardziej ekonomiczna, zaś w mniejszym stopniu metodą podgrzewania bezpośredniego. Pasteryzacja U H T przeprowadzona sposobem podgrzewania pośredniego może niszczyć około piętnastu do dwudziestu pięciu procent witaminy C, dziesięć do dwudziestu procent kwasu foliowego, do trzydziestu procent witaminy B dwanaście, do dziesięciu procent witaminy B sześć, do osiemnastu procent witaminy B jeden i do dziesięciu procent witaminy B dwa w porównaniu do mleka surowego, czyli tak zwanego prosto od krowy. Jednak wraz z czasem przechowywania następuje dalsza degradacja niektórych witamin. Po dwóch tygodniach całkowicie tracona jest witamina C. Po pięciu sześciu tygodniach całkowicie znika witamina B sześć i trzydzieści procent witaminy A. Zaś po kilkumiesięcznym przechowywaniu tracona jest bezpowrotnie witamina B dwanaście. Z kolei rozpuszczalne w tłuszczach witaminy D, E i białka i aminokwasy praktycznie nie ulegają zniszczeniu. Odgrzewanie również nie wpływa na zawartość składników mineralnych, w tym wapnia, magnezu, fosforu, potasu, cynku, miedzi, manganu i kobaltu.
Mleko U H T nie jest ani koncentratem różnych konserwantów, ani bezwartościowym płynem. Wręcz przeciwnie, jest w pełni bezpiecznym mlekiem zawierającym wiele składników odżywczych, a także witamin i mikroelementów. Szczególnie mleko pełnotłuste powinno zagościć na stole osób, które pragną stracić zbędne kilogramy, bo doskonale nawadnia, zaspokaja głód, uzupełnia niedobory składników mineralnych. Po więcej informacji w tym temacie zapraszam na moją stronę internetową, link do której znajdziecie poniżej. To wszystko na dziś. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do oglądania mojego kanału i zachęcam do kliknięcia też dzwoneczek w ramach przypomnień do udostępniania tych materiałów. Napisz w komentarzach o swoich doświadczeniach, zadajcie mi pytania. Na kilka z nich postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce. Odchudzaj się z głową.